Ceny nieruchomości w Wielkiej Brytanii totalnie się zawalają i to nie tylko oczywiście na wykresie, dosłownie zawalają się drastycznie. Domy w takim mieście, które nazywa się Manchester, można spłacić już w 5-6 lat za płacę minimalną. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, jest to szokujące i bardzo dobre dla tych, którzy chcieliby sobie dom kupić w Wielkiej Brytanii, na przykład w tym Manchesterze. Oczywiście z drugiej strony mamy Polskę, w której ceny nieruchomości drastycznie są pompowane, a dom spłaca się dalej w 30 lat. Jest to wielka różnica. Jak to jest możliwe, że w Manchesterze można spłacić dom, szanowni państwo, w 6 lat w danym momencie. Tak ceny drastycznie spadły, jest tyle dostępnych nieruchomości tanich, więc ten, kto chce kupić właściwie dom w Manchesterze, to nie ma żadnego problemu. A jeżeli chodzi o Polskę, to w Polsce no, te ceny nieruchomości są pompowane, pompowane, a płace w Polsce wcale nie rosną. Co to oznacza? Że w Polsce, żeby kupić sobie dom, no trzeba spłacać go mniej więcej 25 lat, 30 lat, prawda? A w Manchesterze już są domy, które spłacisz w 5, 6, 7 lat na płacy minimalnej. W 5, 6, 7 lat, szanowni państwo. I to jest bardzo dobre oczywiście dla tych, którzy chcą kupić nieruchomość w Manchesterze. Postaram się pokazać, co się dzieje w Manchesterze, co się dzieje w Wielkiej Brytanii, jaki jest wielki spadek cen nieruchomości, jaka jest wielka dostępność nieruchomości, jak łatwo kupić nieruchomość, szanowni państwo, w Manchesterze w stosunku do tego, co się dzieje w Polsce. W Polsce generalnie jest cenowa tragedia pompowana rozdawaniem pieniędzy, bo się zabiera pieniądze z tych miejsc, gdzie pieniądze powinny pójść, prawda? No i się daje na przykład zagranicznym bankom i zagranicznym deweloperom, przez co no, rynek jest pompowany. Proszę zobaczyć, tutaj mamy Manchester, pokazuję Manchester, bo tutaj porównujemy Manchester już od dawien dawna z Trójmiastem, bo tak stwierdziliśmy, że to jest podobne miasto, prawda, Manchester i Gdańsk, i tam jest Manchester City i Manchester United, w Trójmieście jest Arka Gdynia, Lechia Gdańsk i tak dalej, prawda. O, to jest miasto na północy i Trójmiasto jest miastem na północy, prawda. Jest największe miasto na północy w Polsce, Trójmiasto jest największym miastem na północy, prawda? No i jest takich wiele podobieństw, oczywiście nie są to miasta podobne same w sobie, no ale generalnie no, można je pod tym kątem porównać inaczej, innego chyba lepszego porównania nie będzie. Tak więc proszę zobaczyć, co się dzieje w Manchesterze. Cała masa dostępnych ultra nieruchomości. Najpierw zobaczmy na wykres. Tutaj House Price Index drastycznie spada, czyli ceny nieruchomości bardzo mocno tanieją. Po prostu, prawda? I ten House Price Index będzie mógł sobie spadać tak długo, jak długo będzie obecnie wysokie oprocentowanie Wielkiej Brytanii.
A raczej to oprocentowanie zostanie z nami bardzo długo. No bo jeżeli to oprocentowanie zostałoby obniżone, no to zawali się funt brytyjski oczywiście, prawda? I dalej będzie postępować wielka inflacja. No ale powracając właśnie do cen nieruchomości, proszę zobaczyć, szanowni państwo, ja tutaj kliknąłem nieruchomości z dwoma sypialniami, czyli trzypokojowe i wykosiłem te wszystkie buying schemes, prawda, tam te shared ownership i tak dalej. I tutaj mamy czyste nieruchomości albo na aukcji, co niektóre one są na aukcji, więc te najtańsze, proszę, proszę zobaczyć, to jest tanio, bo to jest 70 tysięcy funtów, wiele z nich to jest po prostu aukcja, ale zaraz się zaczną już takie bezaukcyjne. No i proszę zobaczyć, szanowni państwo, w Manchesterze do 10 mil, czyli do 16 km od Manchesteru. Tam, co prawda są to, jak widzimy, co niektóre to są straszne rudery, od których chce się wymiotować, jak się na nie patrzy, a jak się w nie wejdzie, to tym bardziej, prawda? No ale one są, prawda? I jest ich cała masa i są ultra tanie w stosunku do oprocentowania kredytów w Wielkiej Brytanii i tych zarobków, szanowni państwo, bo teraz pokazuję państwu nieruchomości. Przecież widzimy, proszę zobaczyć, to są nieruchomości po 85 tysięcy funtów, prawda? Co prawda niektóre to są obrzydliwe rudery, na które chce się wymiotować, no ale taka jest generalnie Anglia, prawda? Generalnie Anglia jest taka, że w znacznej części po prostu w Anglii są wszędzie rudery, prawda, od których chce się wymiotować. No ale taka jest Anglia, szanowni państwo, tak? Tak więc <clears throat> tutaj mamy ten Manchester i wokół Manchesteru. No ale o co chodzi? To nie ma znaczenia, że te nieruchomości są brzydsze, trochę lepsze, bo widzimy, że dużo z nich jest dosyć fajnych i ładnych i bez problemu można w nich zamieszkać, nie są takie złe, prawda? Ale o to chodzi, że jest możliwość zamieszkania w domu za ultra niskie pieniądze. Szanowni państwo, przypomnijmy sobie, to jest 90 tysięcy funtów, to jest 490 tysięcy złotych. To są domy, szanowni państwo, które przed chwilą pokazałem. Przed chwilą pokazywałem domy po 390 tysięcy złotych w Manchesterze, pod Manchesterem, w Wielkiej Brytanii, w której płaca minimalna w danym momencie na rękę to jest dalej prawie 3 razy więcej niż w Polsce kursem tam 5,30, prawda, za funta, czy tam 5,25. Musimy to zrozumieć, szanowni państwo, musimy to zrozumieć. Dzisiaj kurs 5,12, no to ta płaca minimalna w danym momencie to jest jakieś 2,7, 2,6 raza więcej niż w Polsce, tak? I te domy, ich jest cała masa. Kto chce w Wielkiej Brytanii na płacy minimalnej, to sobie coś takiego może kupić i mieszkać. No a potem sobie ewentualnie może to sprzedać albo spłacić i też sprzedać, bo to jest, szanowni państwo, ultra tanie. Ultra tanie. Generalnie Można śmiało stwierdzić, że na przykład w tym miejscu, które pokazujemy, nie ma żadnego kryzysu mieszkaniowego, bo te ceny nieruchomości są tak tanie, szanowni państwo, są tak tanie, no rudery, bo rudery, prawda, no, od których chce się wymiotować, no ale no u nas też się chce wymiotować od bloków szarych na przykład, prawda, no u nich są wiktoriańskie takie ruderki, od których chce się wymiotować. No ale są to domy finalnie, 100-metrowe, prawda? No ale dużo z nich jest fajna, ładna, prawda? Lepsze niż szare bloki, prawda? Czasem to szary blok lepszy, no ale tak to wygląda. Ale o co chodzi? Jest gdzie mieszkać, prawda? Jest gdzie mieszkać, jest gdzie sobie tanio kupić. Tego jest po prostu cała masa. Proszę zobaczyć, wiadomo, że to są dzielnice, gdzie lepiej nie mieszkać czasem, no ale w Polsce myślicie, że jest inaczej. W Polsce myślicie, że nie ma dzielnic jeszcze gorszych niż na przykład w Manchesterze czy gdzieś, to jest, wiecie, to jest na dwoje babka wróżyła, prawda? To nie jest tak, szanowni państwo. Proszę zobaczyć, cała masa, po 100 tysięcy, 100 tysięcy funtów. Dopiero teraz pokazujemy nieruchomości, które są wystawione obecnie za 510 tysięcy złotych, tak? Tylko pamiętajmy, że dzisiaj jest rynek klienta, dzisiaj się zbija ceny 10, 20, 30% bez żadnego problemu, szanowni państwo. Bez żadnego problemu. Im dłużej to oprocentowanie będzie takie wysokie, tym będzie można mocniej zbijać, prawda? Proszę zobaczyć, cała masa, szanowni. Cała masa, cała masa ruderek. Cała masa też jest takich, w które można zamieszkać, wejść i nie będzie źle, prawda? Ale o co chodzi? Jest możliwość mieszkania. Proszę zobaczyć i proszę sobie wyobrazić, ile na przykład rata w dzisiejszych okropnych, ohydnych, obrzydliwych czasach kosztuje właśnie na taki domek. Proszę zobaczyć, niektóre są naprawdę zacne, ładne i fajne. Naprawdę niektóre te domy są naprawdę fajne, ładne i zacne. To tam dużo by ruder tutaj tam ohydnych, takich obrzydliwych jest, tak, ale dużo jest bardzo, bardzo fajnych i ładnych, prawda? I to jest tylko, szanowni państwo, 110 tysięcy powiedzmy, prawda? 110, widzimy, teraz dopiero się zaczynają. To są 110, jest ich, szanowni państwo, setki. Setki w Manchesterze, pod Manchesterem, gdzie zarabia się 3 razy więcej. Gdzie zarabia się 3 razy więcej, prawda? I teraz zobaczmy, jak w tej Wielkiej Brytanii się plasuje ta tragedia w stosunku do kredytów hipotecznych. No i proszę zobaczyć, tutaj kliknąłem, moi drodzy, tutaj kliknąłem Nieruchomość warta 100 tysięcy, wkład własny 20 tysięcy, tak? Czyli 20%, prawda? I proszę zobaczyć. Raty wychodzą po 428 funtów miesięcznie, tak? A minimalna tam to 1450 funtów bodajże. Raty, szanowni państwo, to jest 1/4 minimalnej wypłaty, prawda? 1/3, powiedzmy. Nie, no 1/4 widzimy, to po 434 funty rata. Jeżeli weźmiemy sobie depozyt 10 tysięcy tylko, czyli wkład własny 10 tysięcy, no to nam ratki wyskoczą na ile? Na 30 lat, proszę bardzo. 491 funtów. Proszę zobaczyć, po 500 funtów są kredyty. Miesięcznie. Miesięcznie, po 500, może jak nie w tych bankach, no to po 530, po 550, proszę zobaczyć. Prawda? Cała masa banków, które, szanowni państwo, dają kredyty za 500 funtów. 1/3 minimalnej wypłaty. To tak jakby, szanowni państwo, w Polsce, to tak jakby w Gdańsku móc kupić, czy pod Gdańskiem, domy, te, które teraz pokazałem przed chwilą, które pokazywałem, gdyby móc, to tak jakby w Gdańsku móc takie domy kupić na kredyt z 10% wkładem i rata takiego domu by była 1000 złotych. No to jest 1/3 minimalnej. No 1/3 minimalnej to jest 1000 złotych w danym momencie, prawda? Coś takiego jest w Polsce niemożliwe. Widzicie, i te media właśnie pokazują Polakom, że tu ten, że gdzie indziej też, że jak jest źle, co jest źle? Jest coraz gorzej w Wielkiej Brytanii, tak, tylko że nas dzielą dalej lata świetlne. Lata świetlne. Mamy tak złych zarządców, tak okropnych zarządców, no ale jeszcze większych mamy głupków, którzy ich słuchają. No po prostu, szanowni państwo, taka jest prawda. No w dobie internetu, w dobie, gdzie miliony Polaków mieszka w Europie, w dobie internetu, powszechnych kalkulatorów, takich filmów, które ja robię, dalej wierzyć temu, co się dzieje, dalej oglądać, szanowni państwo, media, dalej oglądać TVN, Polsat, TVP, słuchać tego całego radia, prawda, i tak dalej, gdzie po prostu wylewa się jedno wielkie kłamstwo. No, ale zobaczmy sobie jeszcze coś, szanowni państwo, bo tutaj, widzicie, w tych okropnych czasach pokazałem, jak to w tych okropnych czasach kupić sobie w Manchesterze dom z 10% wkładem, tak, czyli 10 tysięcy funtów, tak, czyli połowa rocznej minimalnej płacy, ale można wpłacić, teraz zobaczymy, czy będą dostępne na 5 tysięcy, wystarczy 5 tysięcy złotych. Zaraz zobaczymy, czy wyskoczą też takie taniutkie kredyty. Wpłacamy tylko, szanowni państwo, 5 tysięcy funtów, nie złotych, tylko 5 tysięcy funtów i proszę bardzo.
Depozyt, czyli wkład własny 5 tysięcy, 5% na 5% na 30 lat. Ile ratka? 545 funtów. 545, no tragedia, szanowni państwo, no tragedia, no w tej Wielkiej Brytanii, tragedia, szanowni państwo, dlatego ja mówię ciągle. Ale co więcej, szanowni państwo, co więcej, w Wielkiej Brytanii mamy kwotę wolną od podatku i kwotę wolną od ZUS-u na poziomie 150 tysięcy złotych rocznie dla mamusi i tatusia. Szanowni Państwo, czyli co? W Wielkiej Brytanii zarabiasz 30 tysięcy, w Wielkiej Brytanii właściwie zarabiając, jeżeli ty i żona zarabiacie 30 razem 30 tysięcy funtów, jeżeli ty i żona zarabiacie razem 30 tysięcy funtów, to w ogóle nie płacicie podatku i ZUS-u. Rocznie, nie? A dodatkowo kupując sobie taki dom, szanowni Państwo, za 100 tysięcy funtów, któryś z tamtych, pod Manchesterem, czy tam w Manchesterze, gdzie to tam pokazuje, macie ratę 553 funty z wkładem własnym 5000 funtów. No 5000 funtów, nie, szanowni państwo, 20%, nie, czyli 100 tysięcy złotych, 5000 funtów, 25 tysięcy złotych, tak? Koszty kredytowe 1000 funtów. I gdzie ta tragedia? Tak, oczywiście, w Wielkiej Brytanii, szanowni państwo, w Wielkiej Brytanii dzieje się źle i prawdopodobnie będzie coraz gorzej. Ale ja to ciągle tłumaczę, że Polska cofnęła się 20 lat do tyłu, Polska nie idzie do przodu, a te wszystkie liczby, co niektórych ekonomistów pokazujących, jak u nas jest dobrze, co jest dobrze? PKB jest dobrze, co z tego, że PKB jest takie, srakie czy owakie, prawda? Jeżeli ja widzę, że w Manchesterze, szanowni państwo, idę sobie, ja w Manchesterze, szanowni państwo, moja żona idzie do pracy, ja idę do pracy, nie płacimy w ogóle, zarabiamy minimalną, ona zarabia minimalną, tam zarabiamy, minimalna dzisiaj to jest 35 tysięcy funtów rocznie na dwie osoby chyba, czy tam 37, od tego dajesz tylko 3 tysiące czy 4 tysiące podatku i ZUS-u, a do 30 tysięcy to w ogóle nic nie dajesz. Idziemy sobie, wpłacamy 5 tysięcy funtów na depozyt, kupujemy sobie którąś z tych ruderek 100-metrowych, tak, którą, no, jakąś ładną sobie można wybrać, prawda, którąś z tych ruderek 100-metrowych, idziemy sobie, kupujemy i szanowni państwo, żyjemy. Żyjemy. Ale nam się, szanowni państwo, wpaja, że my w ogóle gonimy Wielką Brytanię. Nawet jakiś tam ostatnio polityk stwierdził, że my Wielką Brytanię dogonimy za 10 lat. Ale w czym?
Wiem jedno, że już przegoniliśmy, szanowni państwo, Wielką Brytanię. Przegoniliśmy Wielką Brytanię cenowo. Przegoniliśmy ich we wszystkich, szanowni państwo, tych takich najgorszych statystykach, czyli cenowo. Nieruchomości droższe, w sklepach już jest właściwie wszystko w tej samej cenie, prawda? Ja nie wiem, co u nas jest tańsze, nie wiem, bilety na autobus i na pociąg jeszcze u nas są chyba tylko tańsze. U nas jest tylko chyba taniej, nie wiem, bilety na autobus i na pociąg. Ale chyba jedzenie, restauracje, fast foody, to jest wszystko już dawno chyba w tej samej cenie co w Wielkiej Brytanii. Wszystko. Tylko jakoś płace nam nie chcą być takie same, szanowni państwo, jak w Wielkiej Brytanii. Jakoś ceny nieruchomości nie chcą być w stosunku do naszych płac takie same. Proszę zobaczyć, szanowni państwo, cała masa domów po 100 tysięcy funtów. No niektóre to są aukcje, prawda, więc trzeba je ominąć, ale ja wykluczyłem wszystkie te buying schemes takie, wiecie, tam, gdzie tam się pół na przykład domu kupuje tylko, czy tam 1/3, prawda, czy tam. Już nie będę tłumaczył, o co w tym chodzi, bo to nie ma sensu, tak? Czyli proszę zobaczyć, cała masa domów, szanowni państwo, nie 35-metrowych klitek za 700 tysięcy złotych i tak dalej. No ale zobaczmy, co jest, szanowni państwo, zobaczmy, co jest w Polsce przy okazji, czy coś będzie w Polsce, prawda? Tutaj kliknąłem Gdańsk, do 15 km, domy 100 metrów kwadratowych. Zobaczmy, co będzie pod Gdańskiem i w Gdyni, bo to i Gdynia będzie pokazywało, i Kaszuby, i nawet jeszcze tam Żuławy chyba będzie pokazywać, nie wiem, do 15 km, to jest dosyć daleko. No i zobaczmy tutaj, co nam wyskoczy. No i jest jakiś domeczek, proszę bardzo, ale to nie, to jest altanka. No i widzicie, no to są takie domki, no tu jakaś w Stegnie, o, Stegna to fajne miejsce, proszę zobaczyć, o, jakaś może okazja. No ale to jest 100 tysięcy funtów, nie? Ponad, tak? 100 tysięcy funtów i to jest jakaś chałupina, jakaś okazja, może 100 tysięcy funtów. Nie, nie, nie będziemy ją w Stegna. Wiecie, to nie jest Gdańsk, to jest Stegna, to jest takie miejsce do plażowania, tam jest fajnie, no ale to jest daleko. No ale widzicie, to jest bardzo daleko od Gdańska, tak? No i 530 tysięcy złotych, tak? Czyli dopiero cena tamtych nieruchomości, ale nie ma nawet nic <clears throat> po 300 tysięcy złotych, żadnych domów nie ma. To jeszcze nie zrobione jest, to trzeba ominąć. Tam to może jest okazja, nie będziemy wchodzić, ale zobaczymy, po ile są takie regularne. O, i tutaj się, o, tu, i tu się dopiero zaczynają, prawda? I tu się dopiero zaczynają, ale to jest dopiero, jeszcze to nie jest na sprzedaż pewnie. Nie wiem, czy to jest już wybudowane, nie wchodzę w takie, bo widzicie, bo u nas jest problem taki, że nie pokazują, czy to będzie wybudowane, czy jest wybudowane. Ja w takie w ogóle nie wchodzę, <clears throat> w te oferty, no bo to finalna cena to nie wiadomo jaka będzie, to trzeba wszystko przewertować, tak?
No i widzimy, no jest za 649 tysięcy jakaś chałupina, czyli co, 130 tysięcy funtów, prawda, i też w Stegnie. No, generalnie Stegna jest fajna, prawda, ale no jest bardzo daleko, tak? I 600 ile? 130 tysięcy funtów, tak? 130 tysięcy funtów. Tu jest jakieś osiedle, Lublewo, a Lublewo to jest koło Kolbu, tam fajnie jest. No ale 649 tysięcy i tu też nie wiem, czy to jest dopiero wybudowane, czy też nie. Gdzie tu jest z drugiej ręki, gdzie tu można, widzicie, nawet nie można na sprzedaż, nawet nie ma rynek pierwotny czy niepierwotny, nie ma gdzie za więcej filtrów, może w filtrach, żeby rynek pierwotny nam tylko kliknęło, znaczy się ten wtórny, bo ten pierwotny jest zakłamany. O, proszę bardzo. Wtórny, no bo ten, wiecie, ten pierwotny jest zakłamany ze względu na to, że no ta cena końcowa jest inna, różna często, prawda? No i szukamy. Dobra, mamy rynek pierwotny. No i tutaj jest jakaś okazja już przodkowo, widzicie, jakiś tam domek 470 tysięcy, no ale no może to jest okazja, ale może w środku nic nie ma, nie? No bo tutaj widzicie, jest po 499 tysięcy, ale to jest pół domu, a nie dom. To omijamy, dobra. I tutaj widzicie, też 570, to jest wielki dom, nie, 105 metrów tylko bliźniak, no ale wiecie, 600 tysięcy, ale w ogóle nie wybudowany, tak? No i tutaj mamy 599, te Pępowo, Żukowo, prawda, 600 tysięcy, czyli ile? 120 tysięcy funtów. Tu jest, proszę bardzo. Jest, fajne, bo ja no, tylko że mówię, to jest, szanowni państwo, 10-20 km, pokazuje 30 km od Gdańska, czyli są po 120, 130 tysięcy. Fajne domki, wiecie, fajne, ładnie wyglądają, tylko widzicie, tylko po kilka jest niby zrobionych, a ciekawe jak jest w środku, czy to w ogóle w środku <clears throat> jest zrobione i finalnie dlatego klikam rynek pierwotny, ale widzicie, że nawet na rynku pierwotnym wyrzucają oferty. <clears throat> Tak to jest z Polakami, nie? Wyrzucają oferty, które w ogóle, wiecie, to jaki rynek pierwotny, jeżeli dom nie jest remont zrobiony? No jaki to jest rynek pierwotny? Albo wchodzisz do środka tam, a tam surowe ściany, nie? No i widzicie, 650 tysięcy, Cedry Małe. Wiecie, to jest 20 km czy tam 15 km od Gdańska, prawda? To są, widzicie, 650 tysięcy, 659 tysięcy, prawda? Czyli nawet się, wiecie, Gdańsk czy około Gdańska nie zaczyna, tylko to jest bardzo, bardzo daleko. No ale widzicie, no to jest 665 tysięcy, no to 130, 140 tysięcy funtów, 130, 140 tysięcy funtów. Niby nowe, ale nie nowe, widzimy, niedobudowane. O, tutaj mamy coś fajnego. 699, tak, tylko to jest, wiecie, 140 tysięcy czy 135 tysięcy funtów. I o co chodzi teraz, prawda? I o co chodzi? Widzimy, że no najtaniej kupimy coś gdzieś daleko za Gdańskiem, gdzieś w okolicach daleko Gdyni. No jest powystawiane, no coś za 650 tysięcy może wyłapiemy.
Widzimy, coś za 650 tysięcy może wyłapiemy, prawda? 650 powiedzmy, tak? I o co chodzi, prawda? Że jeżeli wyłapiemy coś za 650 tysięcy, jeżeli damy radę, ja bym... Tylko że czy tego jest tak dużo w rzeczywistości? Wejdźmy jeszcze raz. To jest... Tutaj było. Widzicie, to właściwie nie 650, no 660, no, gdzie? Tutaj na przykład 689, proszę. No 600, musimy kliknąć 680 tysięcy, ok? Klikniemy, bo nie będziemy kłamać. 680 tysięcy, coś gdzieś tam można sobie, że tak powiem, wyrwać za 680 tysięcy, 680, 80, raz, dwa, trzy, prawda? I 5% wkładu własnego, tak? 5% na 30 lat, tylko że u nas kredyty są tam najtańsze 8 chyba teraz, nie wiem, 8% góra, coś tam, nie wiem, takiego, bo u nas nie ma tych porównywarek, więc wiecie, u nas jest rynek nietransparentny, u nas jest rynek nieruchomości nietransparentny i rynek kredytowy też, generalnie Polska to jest Bantustan nietransparentny. I proszę bardzo, u nas rata, szanowni państwo, na coś takiego to 4740 zł, jeżeli dostaniemy kredyt na 8%, ale znaczna część jest 9%, prawda? No nie wiemy, nie ma u nas wyszukiwarek dobrych. 5200 zł, prawda? Czyli co to oznacza, szanowni państwo? Co to oznacza? Co to oznacza? Są jakieś tam nieruchomości w cenie tych tam brytyjskich, prawda? Tych manchesterskich, tak? Tylko że u nas jak jest poza miastem 20 km, to wiadomo, że to trzeba bardzo... Nie ma komunikacji, prawda? A jak jest coś za Manchesterem 20 km, to komunikacja jest bardzo dobra, prawda? Czy 15. Za centrum Manchesteru to jest komunikacja bardzo dobra, tak? Ale dobra, ale powracając do sytuacji, tu mamy, widzimy, rata 5200 zł. 5200 zł. Czy też 5000 zł, tak? 5000 zł dzisiaj to jest, szanowni państwo, prawie dwie minimalne wypłaty. To jest prawie dwie minimalne wypłaty. Tam 1,7 minimalnej wypłaty, prawda? No bo jeżeli weźmiemy minimalna wypłata chyba dzisiaj to 2800, prawda? 2800 razy 2, no to jest 5600, no to 5600, no to mamy 5200, tak? No to prawie 1,8 minimalnej wypłaty, czyli dwie minimalne wypłaty na ratę kredytu domu, który ewentualnie trzeba, wiecie, tam jeszcze pewnie go dorabiać, prawda? To w tych brytyjskich też trzeba sobie podremontować. No ale dobra, mamy, szanowni państwo, że u nas kupno domu w danym momencie pod Trójmiastem kosztuje dwie minimalne wypłaty na raty, dwie minimalne wypłaty, a szanowni Państwo, w Manchesterze kosztuje ile? 1/3 minimalnej wypłaty. Cóż to, szanowni Państwo, oznacza? Ano to oznacza, że 1/3 to jest, szanowni Państwo, czyli w danym momencie człowiek mieszkający w Wielkiej Brytanii pracuje, szanowni Państwo, 6 razy krócej na swoją ratę kredytu. 6 razy krócej, tak? Czyli w Wielkiej Brytanii pracujesz 10 dni na ratę kredytu, 10 dni na ratę kredytu, na dom, a szanowni Państwo, w Trójmieście, i znaczy się pod Trójmiastem, tam w Trójmieście, czy tam pod Manchesterem, pracujesz 60 dni na jedną miesięczną ratę kredytu. 60 dni. Są fajne nieruchomości pod tym, po 600-650 tysięcy, tak. Tylko jakie jest tego wszystkiego clue? Szanowni Państwo, jakie jest tego wszystkiego clue? Za gotówkę, jak ktoś sobie kupi, będzie fajnie, okej, tak. Tylko jakie jest tego clue? Clue jest takie, szanowni Państwo, że nam się wmawia, że u nas jest wszystko okej. Nie jest nic okej, szanowni Państwo, nic nie jest okej, bo u nas na ratę kredytu na dom się pracuje 60 dni, taniego, jakiegoś najtańszego, a u nich się pracuje, szanowni Państwo, 10 dni. Rozumiemy? 6 razy dłużej na podobne w danym momencie dostępne nieruchomości i dostępne kredyty. Tylko przypominam, że tam były nieruchomości także dostępne po 80 tysięcy, prawda, funtów, czyli nie po 100 tysięcy funtów, czyli 80 tysięcy funtów, ale także przypominam, że dzisiaj to się cenę zbija, szanowni Państwo, w przeciwieństwie, bo tam nie są, szanowni Państwo, tam nie są pompowane po prostu te nieruchomości, tak jak w Polsce tym wszystkim, co zrobiono w ostatnich latach, prawda, bo to jest przerażające, bo nasze nieruchomości w ogóle są pompowane cenowo, zamiast, szanowni Państwo, pompować nasze szpitale, nasze szkoły, żeby dzieci były mądre, a my żebyśmy byli dobrze leczeni, no to się pompuje bankstera i dewelopera. Taka jest rzeczywistość. Ja ciągle mówię, no szanowni Państwo, bank sam w sobie nie jest zły. W czym jest bank sam w sobie zły, prawda? No ale jeżeli jest źle używany i tak dalej, i tak dalej, no to tak samo kredyt sam w sobie nie jest zły, ale jeżeli jest używany wobec narodu źle, prawda, no to jest to jedna wielka tragedia i jest to bardzo, bardzo złe i niekorzystne dla ludzi, prawda? Dla ludzi, prawda? Czyli jest to złe, a co jest niekorzystne dla ludzi, jest złe, prawda?
Tak więc widzimy, szanowni państwo, że nasz kryzys, a ich kryzys to są dwa różne kryzysy. W ich kryzysie po prostu, no, trzeba zamiast 5 dni na ratę kredytu pracować, no te 10 dni na ratę kredytu, a u nas, szanowni państwo, na ratę kredytu w danym momencie takiego domu trzeba pracować 60 dni. U nich 10 dni, a u nas dni 60. Zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube. Bardzo proszę o subskrypcję, to mi naprawdę pomoże. Zapraszam także do kliknięcia teraz w moje zdjęcie, które się pokazało. Tam zabierze Państwa link do mojego angielskojęzycznego kanału. Bardzo proszę, tam potrzeba jest 1000 subskrypcji. Bardzo proszę kliknąć w to zdjęcie, które się pokazało na ekranach. To jest link do mojego angielskojęzycznego kanału. Tam potrzeba 1000 subskrypcji. Bardzo proszę o kliknięcie w ten link. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce.